Dyrekcja Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej w Dębicy podsumowała dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Liczba odwiedzin wzrosła o siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt osiem. Do pięciu tysięcy sześciuset siedemdziesięciu ośmiu zwiększyło się także grono czytelników. Również księgozbiór się powiększa, ponieważ w zeszłym roku półki stały się cięższe o trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt trzy pozycje książkowe i sto trzy audiobooki.
Nasi czytelnicy też hojnie obdarowa-, obdarowali nas właśnie takimi egzemplarzami, które są między innymi w naszej tutaj bibliotece na ulicy Akademickiej, jak również w filiach na terenie miasta, za co im bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
W ciągu dwunastu miesięcy zarejestrowano sto pięćdziesiąt siedem tysięcy wypożyczenia, dzięki którym księgozbiór żyje. W ubiegłym roku Miejska i Powiatowa Biblioteka przygotowała mnóstwo wydarzeń i projekty, na które pozyskano środki finansowe w wysokości dwieście czternaście tysięcy złotych.
Nasi mieszkańcy mogli brać udział między innymi w spotkaniach autorskich z ciekawymi ludźmi, między innymi z panem Markiem Kamińskim, ale także było wiele inicjatyw, które były skierowane do rodzin, były różne konkursy plastyczne i dzięki temu ponad dwadzieścia jeden tysięcy osób mogło brać udział właśnie w tych różnych wydarzeniach.
Organizacja wydarzeń to nie wszystko.
Nasi czytelnicy, od tych najmłodszych do najstarszych, także liczba tych czytelników się zwiększyła. O, w ubiegłym roku zapisało się tysiąc osób do Miejskiej Powiatowej Biblioteki Publicznej, z czego się bardzo, bardzo cieszymy, że możemy w jakiś sposób też wpływać na czytelnictwo, na rozwój i to, że właśnie czytelnicy do nas coraz częściej zaglądają. Ogromnym też zainteresowaniem cieszy się D K A K, czyli Dyskusyjny Klub Książki dla Dzieci. W ubiegłym roku w kwietniu rozpoczęliśmy działalność tego klubu. Na początku było trójka dzieci, później czwórka, teraz już mamy ponad dziesięcioro dzieci w tym klubie.
Obecnie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim realizowane są na razie dwa projekty. Jeden Równi sobie – Biblioteka dla wszystkich, a drugi to trzecia edycja Przystani Świętego Mikołaja. Dyrekcja biblioteki czeka na rozstrzygnięcie kolejnych konkursów, dzięki którym zdobędzie dofinansowanie na organizację nowych wydarzeń.